Pora wracać do domu. Myślę, że będzie bardzo ciężki powrót. Nie tylko mówię o trasie, ale mówię również o aklimatyzacji już w domu i wróceniu do tak zwanej szarej rzeczywistości. Um, człowiek jest uzależniony od dobrej zabawy, od, że tak powiem, palenia sałaty. Oczywiście na tą sałatę trzeba zapracować. W czasie pandemii człowiek był zamknięty, harował jak wół, żeby przez kilka dni zabawić się jak szejk. Oczywiście żaden szejk, tylko po prostu podstawy. Bo to są podstawy, umówmy się. To nie jest nic szczególnego. Dzięki. Hotel Królewski, proszę Państwa, tutaj Gdańsk się zmienił. Syn Gdańska nie poznaje swojego miasta. Ale za to sołdek ze Szczecina. Syn Gdańska musi wracać do domu. Jest to ciężkie na pewno, żeby się znowu przełamać i wbić w tak zwaną szarą rzeczywistość. Gdańsk zachwycił, Gdańsk pokazał klasę. Jeśli chodzi o ścisłe centrum, w tej chwili najbardziej eleganckie w całym kraju. Zmienił się straszliwie, poszedł do przodu, jak zresztą każde miasto. Natomiast tutaj jest to bardzo mocno widoczne. Najlepsze jachty na polskich blachach. Kiedyś w dobrym hotelu byli tylko zagraniczniacy. Dzisiaj te proporcje się zmieniają. Doceniamy to. Jesteśmy na fali. Proszę Państwa, cudowny Gdańsk. Nie ostatni raz mówi do Was przeze mnie. Na listopad jest plan, że schudnę i będę robił sesję modelową przy kamienicach gdańskich. Czarno-białe, w garniturze, w cylindrach, stylizowane na lata dziewiętnasty wiek.
Jeszcze raz powiedz to wartość, bo to za, na listopad, co?
Będę piękny. Na listopad będę piękny, wymodelowany. Będzie sesja z fotografem w garniaku, czarno-białe, twarz modela.
W Gdańsku.
W Gdańsku. W Gdańsku, we Wrocławiu i w Szczecinie. W tych trzech miastach chcę wystąpić. Taki trochę trójkąt bermudzki. A teraz, proszę Państwa, statek piracki z tej perspektywy jeszcze żeśmy go nie nagrywali. Jest potężny i powiem szczerze, że piraci zawsze szybko lubili jeździć. Stąd powiedzenie pirat drogowy. Alicja pije Hugona. Tutaj mamy litrową karafkę, woda gazowana. Co mi się podoba, że pojawiają się karafki, pojawia się szkło, pojawia się gaz. Cudownie. Hotel ee, Królewski odrobił, że tak powiem, zadanie domowe. Czekamy na śledź. Tak, tak jest. Zupa rybna, Gdańsk.
Sorry.
Hotel...
O, jeszcze sekundka. No.
O.
Dobra, jest.
Hotel Królewski Gdańsk. Zupa, z, z, zupa rybna.
Pięknie.
Tak się kiedyś nalewało, tak się kiedyś jadło. Dawne czasy.
O, fajnie.
Ekskluzywna restauracja Hotel Królewski.
Cudownie. Taki...
Proszę uprzejmie i smacznego.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
A to śledzik, patrzcie tylko na śledzika.
A ładne, ładnie dzisiaj wygląda. Czekaj, zobacz.
Jak podane.
Po prostu to jest wszystko tak przyprawione dobrze, wiesz? A, dobra.
Sandacz zajechał jeszcze raz, patrzcie jaki piękny. Wydaje mi się, że jest więcej pire, które jest znakomite. Cudowny, miękki, maślany sandacz, filet bez ości. Ale patrzcie tylko na tego burgera. Tutaj tak.
Znaczy nie ma, nie ma w sandaczu tych szparagów.
Ziemniaczki. A to nie wiem, co to jest.
Jest tylko fasola.
Dużo, dużo wrzucamy mm, serca w taką chałupniczą pracę, e, robiąc na przykład mm, wszystkie sosy od podstaw, e, nie wiem, tatar siekamy też ręcznie, nie jest to mielone, tylko, tylko ręcznie siekany tatar za każdym razem, fak- faktycznie z dobrego mięsa.
No. Dokładnie. Tak. I to się czuje na talerzu.
To jest taki właśnie fajna, myślę, że całkiem przyjemna sprawa.
Fajna, nie? Jacek?
Mhm.
Fajna.